Telewizja Kopernik. Twój styl życia.
To kompleksowe wsparcie w ważnym dla młodego człowieka etapie życia. Ośrodki szkolenia i wychowania ochotniczych hufców pracy pomogą zdobyć wykształcenie i ułatwią znalezienie pracy. Oferują swoim podopiecznym bezpłatne zakwaterowanie, wyżywienie, a także całodobową opiekę pedagogiczną i medyczną. Ośrodki szkolenia i wychowania prowadzone przez hufce pracy opieką obejmują młodzież, która ma trudne warunki rodzinne. To szansa na uzupełnienie braków w wykształceniu, ale także szereg kreatywnych możliwości spędzania czasu po szkole, takich jak zajęcia kulturalne i sportowe.
Najbardziej lubię chodzić z chłopakami na siłownię w wolnym czasie. No i dużo, dużo sobie pomagamy tutaj. Jest często fajna zabawa i mamy też pomoc nauczycieli, pedagogów.
Mi dodaje tak szkołę, tak przyuczenie do zawodu, a po lekcjach tak idziemy grać w nogę.
Ośrodki są również szansą na zdobycie kwalifikacji zawodowych. Praktyczna nauka zawodu jest tu realizowana w oparciu o warsztaty szkoleniowe.
Posiadamy tutaj warsztaty stolarskie, warsztaty krawieckie oraz gastronomiczne, czyli na kuchni można zdobyć zawód kucharza. Jest to przyuczenie do zawodu na poziomie gimnazjalnym, natomiast w szkołach zawodowych wspomagamy uczniów przy poszukiwaniu praktyk.
Ze wsparcia ośrodków szkolenia i wychowania korzysta w tej chwili ponad 120 młodych ludzi. Informacji o takich jednostkach można szukać na tej stronie internetowej.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.